Witam serdecznie. Za chwilę opublikuję drugą część moich wspomnień dotyczących pierwszych kontaktów z moimi szczurkami, niespodzianek oraz problemów, jakim przyszło mi stawić czoła. Link do pierwszej części tego filmu znajdziesz w opisie, a w tej chwili przedstawiam miniaturkę tamtego wideo. Obecnie moje szczurzyce są już dojrzałe, znacznie spokojniejsze i łatwiejsze we współżyciu. Wracam jednak pamięcią do tych pierwszych chwil i dzielę się nimi z myślą o osobach, które rozważają adopcję lub kupno szczurów po to, aby upewniły się, że ich decyzja jest przemyślana i świadomie, niepochopnie podejmują się tego odpowiedzialnego i wcale nie tak łatwego zadania. Jeżeli los gryzoni jest bliski Twemu sercu, to zachęcam do subskrypcji oraz wspierania mojego kanału, gdyż regularnie, aczkolwiek nieczęsto, publikuję i będę publikowała kolejne filmiki na temat szczurów oraz świnek morskich. Jest to kanał przede wszystkim wegański, więc najwięcej znajdziesz tu filmów filozoficznych dotyczących praw zwierząt, krytykujących nieetyczne postawy i światopoglądy oraz kwestii diety i zdrowia. Ale zachęcam, abyś zaglądał, zaglądała na moje playlisty dotyczące świnek morskich oraz szczurków. Linki także podaję w opisie. A teraz wróćmy do wspomnień.
Te szczurki wykupiłam z hodowli węży i kiedy zobaczyłam takie ogłoszenie, że osoba likwiduje swoją hodowlę szczurów i myszek dla węży, ponieważ jego wąż, jakiś tam boa, czy jakiego tam miał, odszedł z tego świata i już było mu zbędne to stado szczurów i myszek i chciał czym prędzej pozbyć się najchętniej właśnie dla innego hodowcy węży po to, żeby ktoś hurtem wziął całe stado, to myśmy z synem po prostu popędzili po to, żeby chociaż część uratować. I ja w tamtym momencie nawet jeszcze nie byłam przygotowana na przyjęcie szczurków. I niestety myślałam, że szczurki są jednak o wiele bardziej podobne do świnek. Myślałam, że to są takie inne gryzonie, ale jednak gryzonie. Czyli przede wszystkim sprawdziłam, czym je żywić. Owszem, już przyglądałam się, oglądałam różne klatki szczurze, ale nie miałam pojęcia, jakie one są sprytne, sprawne i że przez każdą szparę się przecisną. Tak więc jeszcze nie mając nawet klatki szczurzej, my popędziliśmy wykupić te szczurki. 4 właśnie przywieźliśmy, szczurzyce młode i wstępnie włożyłam je do takiej małej klatki świnkowej. I ja ją tam obudowałam, myślałam, że tutaj obstawię, tutaj jakieś tam deseczka, tu coś tam, z wierzchu jakąś tam jeszcze kratę dodatkową i myślałam, że to będzie ok do momentu, aż kupię, aż tam zamówię i mi przywiozą klatkę szczurzą. Okazało się, że absolutnie nie.
I to było coś, co mnie zszokowało totalnie w tych pierwszych godzinach. Okazało się, że nawet jeżeli ja się nie doszukuję tam szpary, wydawało mi się, że ja tam dosyć szczelnie tą klatkę zabudowałam, że ze wszystkich stron jest coś tam, tu jest deseczka, tu jest coś tam, tu jest krata z wierzchu, dodatkowa, gęsta dosyć. I ja tam szczelin się nie doszukiwałam, o tyle, <laughs> no przeżyłam naprawdę chwilę grozy, ponieważ co wyszłam do kuchni, na chwilę nawet wracam i co chwilę któraś szczurzyca już była na dachu klatki. Po prostu one zawsze sobie potrafiły znaleźć, nawet nie wiem jaką szparką, nawet ja już po prostu, ja już nie mogłam się nadziwić, którędy one wyszły. Nie wiem, jak one to robiły. W każdym razie, co wchodziłam do pokoju i to było fajne. One błyskawicznie z powrotem wracały do tej klatki. Wychodzę z pokoju, szczelinami potrafiły się z niej wydostać, wchodzę, tylko szybki ruch i z powrotem wbiegały do klatki. Ale zobaczcie, to też jest jakaś inteligencja, że one nie rozbiegały się bezsensownie, nie uciekały do jakichś kątów, nie rozbiegły mi się po pokoju, tylko od razu wracały na to samo miejsce, od razu wbiegały z powrotem do klatki. Oczywiście to było... Naprawdę przeżyłam chwilę grozy, bo nawet się bałam pójść wykąpać, bo co wyszłam na chwilkę, to już one wybiegały z klatki. No i na szczęście z powrotem wbiegały do tej klatki. Nie wiem jakimi szczelinami. Ale tutaj też widzicie, to są zwierzęta inteligentne, które nie robią rzeczy bez sensu. One wiedzą, co robią i naprawdę łatwiej jest się z nimi tak jakby dogadać, pokazać im, o co ci chodzi. I tak jak, no, najbardziej to było niesamowite dla mnie przy tym sprzątaniu, kiedy mówię, one tylko raz były w tym, na czas sprzątania były wyciągnięte do transporterka, przy drugim razie tylko transporterek stał obok, one od razu mik, mik, parę sekund i już wszystkie w transporterku siedzą. To jest w nich wspaniałe. Jeszcze inny z problemów, poza tym, że właśnie tak, nie dają się łapać, chcą mieć kontrolę nad tobą i nie chcą, żebyś to ty miał kontrolę, aczkolwiek cały czas przybiegają, przybiegają, są bardzo kontaktowe, kontaktu chcą, przybiegają do ciebie, ale zawsze chcą mieć tą kontrolę nad ręką. Jeszcze jeden taki problem jest, to to, że one są nieprawdopodobnie szybkie. Kiedy przeniosłam je do większej klatki, bo powiedzmy po tamtym doświadczeniu tej bardzo ciężkiej nocy, kiedy one mi się po prostu wybiegały i rozbiegały z tej klatki, od razu rano poszliśmy do sklepu zoologicznego i po prostu kupiliśmy nawet taką prowizoryczną pierwszą małą klatkę szczurzą i także najpierw były jakieś 2 tygodnie w małej klatce, ale one też były malutkie, więc już nawet w tej małej klatce potrafiły nieźle szaleć. Potem kupiliśmy właśnie dużą klatkę, a w zasadzie w tej chwili mają dwie duże klatki. Po prostu mają, one te klatki są inne, mają inne cechy. No nie będę teraz się o klatkach rozwodzić. W każdym razie, kiedy przeniosłam je już do tej dużej klatki, okazało się, że też jest duży problem ze sprzątaniem, ponieważ zwłaszcza jedna z nich jest taka strażniczka. Ona ciągle pilnuje.
Ona ciągle czuwa. Trzy to są takie miłe, wyluzowane, spokojne, przyjazne szczurzyce, ale jedna, czarna, ma zupełnie inny charakter. Jest taką naprawdę taką tu policjantką, strażniczką, która naprawdę pilnuje klatki. I ona, oczywiście ona też jest przyjazna i ona też do tej ręki przyjdzie i się będzie bawić, ale ona kontroluje, co ty robisz, albo co wkładasz. Na przykład jak próbowałam włożyć zmiotkę i tam zmiatać coś, to ona na tą zmiotkę tak się rzuca, tak rozszarpuje, że to jest tak drapieżna w stosunku do tej zmiotki, że no nie sposób. Czy chce zetrzeć coś z papierem? Papierem chce przetrzeć na przykład półeczki, no to też już biegnie, wyrywa ten papier. No i po prostu ona ciągle kontroluje, kontroluje, co ty robisz, czyli owszem, ręka ok, w tej chwili już ok, ale na początku to w ogóle była masakra, bo ja wkładając rękę z czymkolwiek, czy z jedzeniem, czy z chęcią sprzątania, czy robiąc cokolwiek w klatce, zawsze musiałam zastanawiać się, gdzie jest Teresa, bo ona Teresa ma na imię. I zawsze tak patrzyłam, gdzie ona jest, żeby dała mi spokój, żeby była w stanie coś zrobić. I patrzę, że ona jest gdzieś tam metr wyżej, zupełnie po przekątnej. No dobrze, to ja wkładam rękę, żeby tam z dna coś zebrać czy posprzątać. I po prostu ich szybkość dla mnie była, wciąż jest, ale oczywiście już mniejszym problemem, ale to jest spory problem, ponieważ ja patrzę, ona jest tam, tu wkładam rękę, a ona już mnie tam gdzieś już mnie zdąży ugryźć. Po prostu ona się tak szybko przemieszcza, że mój wzrok na tym za nią nie nadąża. Jak zobaczy właśnie, że cokolwiek tam wkładasz, czy gdzieś tam rękę wkładasz, ona jest tu? Nie wiem, nie zdążę mrugnąć, ona jest tu. Ja nie widzę nawet tej drogi, kiedy ona się zdążyła przemieścić. Jakby się, nie wiem, po prostu jest tak szybka, że mój wzrok za nią nie nadąża. Była tu, ale już tu mnie zdążyła ugryźć, w zupełnie innym miejscu. Zresztą też widzę w różnych jakichś tam sytuacjach, czy na przykład dasz im coś, co one uwielbiają, jak tam jedna do drugiej potrafi skoczyć, to one są szybkie jak taka kobra. Jest tu i nagle jest tu i po prostu potrafią tak szybki wykonać jakiś skok na coś i jeszcze z tymi ząbkami. Dla osoby, która nie miała doświadczenia ze szczurami i jeżeli to są jeszcze szczury nieoswojone, to może być naprawdę wyzwanie. I no, ja to właśnie odczułam, że jednak są o wiele trudniejsze w porównaniu do świnek. Świnki to są jednak takie kochane bobasy, przytulasy, są łatwiejsze. Znaczy są inne, specyficzne problemy, oczywiście agresja samców i względem siebie. Jeżeli chcesz mieć ich kilka, to trzeba tam bardzo uważać. Są zupełnie inne problemy, ale świnki są o wiele łatwiejsze. I ja tak jakby przyjmując te szczury, troszeczkę miałam nadzieję, że to będą tak jakby, no, jeszcze inny gatunek gryzoni, że będzie coś podobnego. Okazuje się, że zupełnie nie są. Są nieprawdopodobnie szybkie, mają niesamowicie Mocne te zęby i takie naprawdę niebezpieczne. Ja bym na przykład nie chciała nigdy mieć na pieńku ze szczurem, nie chciałabym wkurzyć żadnej z nich. Wiem, że mogłyby być bardzo niebezpieczne, gdyby chciały, gdyby je drażnić, gdyby chcieć im zrobić krzywdę. Zresztą one mają te szczęki takie wysunięte i dość mocno potrafią otworzyć tą szczękę, także palca to po prostu całego, już jak maluteńkie były, od razu palca brały z góry i z dołu, obejmowały ząbkami. Także mogą, tak jakby są w stanie odgryźć kawałek czegoś, gdyby oczywiście były wściekłe, gdyby były przestraszone, gdyby były w stanie walki, bo oczywiście normalnie do takich sytuacji nie dochodzi, są to lekkie podgryzania, co najwyżej jakieś tam lekkie krwawienie, ale no to też już się udaje tak jakby nad tym zapanować. I jeszcze ostatnia kwestia, kwestia zapachu. Ponieważ wyczytacie może w internecie, spotkacie się z taką opinią, że szczurzyce samice wydzielają jakiś taki mdły zapach. Poza tym mocz szczurzy jest silnym alergenem i są to faktycznie cząsteczki, które lotne, które się unoszą w powietrzu, osiadają na meblach, osiadają na naszej skórze i mogą wywoływać alergię. I ja się przyznam, że coś takiego przeżyłam i to w taki bardzo ostry sposób. Te pierwsze dni, czy nawet pierwsze tygodnie mojego kontaktu z nimi był traumatyczny od strony reakcji mojego organizmu. Mnie ten zapach tak bardzo mdlił, że cały czas było mi niedobrze, miałam nieprawdopodobny ból głowy. Mogę powiedzieć, że w pierwszych dniach wręcz nie wytrzymywałam tego zapachu. Co więcej, ja czułam, że są takie substancje, które osiadają, że nawet potem coś jedząc, ja cały czas miałam smak szczura, tak jakby osiadało mi to na ustach, ja to wszędzie czułam. I naprawdę w tych pierwszych dniach, pierwszych tygodniach czułam się katastroficznie. Było mi cały czas niedobrze, mdliło mnie i miałam strasznie silny ból głowy. To mogło być też spotęgowane tym, że one przyjechały właśnie z takiej hodowli, gdzie one w sposób tam masowy były hodowane jako karma. Czy być może, prawdopodobnie były stłoczone w jakiejś tam jednej klatce. Możliwe, że po prostu było tam brudno i one po prostu śmierdziały. Ale nie wiem, czy to jest powód, że te pierwsze dni, pierwsze tygodnie tak bardzo ciężko zniosłam, czy niekoniecznie one wtedy faktycznie śmierdziały, co znaczy na pewno trochę śmierdziały, Ale też prawdopodobnie było tak, że z czasem ja się uniewrażliwiłam na ten zapach. I o ile na początku przeszłam taki wręcz kryzys, taką, no to katastroficznie ja to przechodziłam, bardzo źle się czułam i już nawet chodziły mi takie myśli po głowie, że no dobrze, najważniejsze, że uratowałam je od tych węży, to teraz ja może im poszukam jakiegoś dobrego domu, może dam ogłoszenie, będę szukała kogoś, kto będzie chciał się nimi zaopiekować, może najlepiej ktoś, kto ma jakieś doświadczenie ze szczurami. Ale tak, mój syn też bardzo tutaj stanowił w obronie, powiedział, że on bardzo, bardzo je chce i mówi, no przecież nie po to je ratowaliśmy, żeby teraz je oddać w nie wiadomo jakie ręce. I skąd możemy mieć gwarancję, że jak je oddamy, że mimo wszystko w ostateczności nie trafią. Przecież nie wiemy, kto by się po nie zgłosił ewentualnie. Ja też miałam takie obiekcje, że no dobrze, gdybym nawet znalazła im dobry dom, osoby, która naprawdę z dobrego serca chce szczury ratować i przyjmie te dzikie, nieoswojone szczury z hodowli węży, ponieważ chce ratować szczury, to też tak pomyślałam, że no może lepiej, żeby taka osoba, ktoś, kto chce ratować, no to może niech ratuje kolejne szczury. A te, skoro już ja uratowałam, to, no to jednak powinnam ten ciężar udźwignąć do końca. Więc naprawdę biłam się z myślami, ponieważ no fizycznie czułam się koszmarnie. I też warto, żebyście zdawali sobie z tego sprawę, że jest to specyficzny zapach, który właśnie jest opisywany przez wiele osób jako mdły. Ale teraz tak, jedne osoby to odczuwają, niektórzy są przewrażliwieni na tym punkcie, albo wręcz mają alergię i ja osobiście bardzo źle tolerowałam ten zapach, a mój syn z kolei nie miał z tym żadnego problemu. On nie miał od początku żadnego problemu. Mówi, że no czuję, że tam no śmierdzą, ale spoko, on je kochał do tego i tam, że nie był to zapach, który go drażnił. A mnie drażnił bardzo, bardzo mocno, że dawał mi bardzo silne fizyczne dolegliwości. Ale co się okazało? No kiedy ja już się pogodziłam z tym, że no trudno, to niech najwyżej najbliższe 2 lata niech będą dla mnie ciężkie. W ostateczności ważniejsze jest życie 4 osóbek niż moje. Ja jestem jedna, ich jest 4, więc ważniejsze, żeby je ratować. I kiedy ja już się z tym pogodziłam, że po prostu będzie ciężko i będę to znosić, ta moja nadwrażliwość, czy wrażliwość, czy alergia zaczęły stopniowo puszczać. Ja się przyzwyczaiłam do tego zapachu I wyobraźcie sobie, że dzisiaj mi ich zapachy już mi nie przeszkadzają i nie mam już z tym problemu. Także do zapachów można się przyzwyczaić. Co więcej, jeżeli nawet jest to alergia, alergia też nie jest niczym stałym. I prawdę mówiąc przykro mi jest, kiedy ja widzę, jak wiele osób pozbywa się różnych gryzoni, także świnek, często świnek, ze względu na alergię. Bo czy można się pozbyć członka rodziny ze względu na to, że w jakiś tam sposób nam przeszkadza? Równie dobrze każdy mógłby się pozbyć dziecka, niemowlęcia, dlatego że płacze, nie daje się wyspać, prawda? Robi kupę w pieluchy, to śmierdzi bardziej niż nawet takie odchody. No świnkowe akurat w ogóle nie śmierdzą, ale już szczurze no bardziej. Świnkowe kupki nie śmierdzą, bo siuśki to jednak no, jak jest dużo, to wiadomo, że to mocznik. Także w przypadku świnek to tylko mocz daje jakiś zapach, natomiast w przypadku szczurów jest to i mocz, i kał również, one mają właśnie zapachowy. No i też ich ciała taki mają też specyficzny zapach, który trzeba zaakceptować, ale warto też chcę pocieszyć tych, którzy wstępnie i na początku wydaje im się, że nie są w stanie tego zapachu tolerować. Jak się okazuje, do zapachów jesteśmy w stanie się przyzwyczaić i jakiejś nadwrażliwości pokonać. Także jestem bardzo szczęśliwa, że ten krytyczny czas minął. Może to był z miesiąc taki, że naprawdę się męczyłam, a potem już jakoś tak po prostu się przyzwyczaiłam do tego zapachu i w tej chwili praktycznie go nie wyczuwam, wręcz go nie czuję. Czuję chyba dopiero, jeżeli już mam brudno i trzeba posprzątać, ale tak normalnie to już praktycznie nie wyczuwam. No i na koniec, co może chciałam jeszcze podkreślić, to co już powiedziałam. Szczury, szczurki mają bardzo różne osobowości, bardzo różne charaktery. Niektóre są spokojne, przyjazne, wyluzowane, tak jak moje trzy jasne szczurzyce. Ta czwarta jest, no ewidentnie jest z innych rodziców, inaczej wygląda, jest czarno-biała, chociaż w świetle słonecznym widać, że to jednak nie jest czerń, tylko taki cieplutki, czekoladowy brąz, ale tak w takim zwykłym świetle sztucznym jednak wygląda na czarną i ma taki czarny charakter, jest niesamowicie bojowa, gotowa do akcji, wiecznie czujna, jest strażniczką klatki, cały czas chce mieć kontrolę nad tym, co się w klatce dzieje, nie pozwoli ci robić tego, co ty chcesz zrobić tam w klatce, posprzątać i ona bardzo, bardzo no, utrudnia te kontakty, czyli jest zupełnie inna. Jest bardzo szybka, potrafi być agresywna. No i zobaczcie, jak bardzo różne doświadczenie potrafi być w zależności jaki kto ma charakter.
Dlatego nie sugeruj się tym, że znasz kogoś, kto ma szczurka, który jest taki milutki i czy ma jakieś szczurki i nie ma z tym żadnych problemów, ponieważ naprawdę one mają różne osobowości i potrafią także być niebezpieczne. Dlatego jeżeli ma to być twoje pierwsze doświadczenie ze szczurami, zdecydowanie szczurami, ponieważ to jednak są bardzo, bardzo społeczne zwierzęta i ja tu widzę, jak one śpią, to wszystkie cztery razem się zwiną w kulkę, jedna na drugiej, po prostu taka jedna szczurza kubka to jest, taka kulka szczurza, razem śpią i ciągle się wtulają, także bardzo, no koniecznie, koniecznie tych szczurków musi być kilka. I właśnie ja się cieszę, że one są cztery, bo naprawdę to robią takie świetne towarzystwo. I mają tak dużo zabawy między sobą, ze sobą i tyle tych interakcji bardzo fajnych, bardzo ciekawych. Ale po prostu pamiętaj, że każdy szczurek jest inny, ma inny charakter, inny temperament. I najlepiej, aby te pierwsze doświadczenia były chyba jednak zdecydowanie ze szczurkami oswojonymi. I myślę, że to chyba tyle. Jeżeli będzie zainteresowanie szczurzymi tematami, chętnie dalej będę się dzielić swoimi spostrzeżeniami. Dzisiaj akurat nie pokazywałam szczurków, ponieważ no, chciałam po prostu powiedzieć to, co chciałam powiedzieć. Ale też faktem jest to, że zwierzęta dosyć trudno jest nakręcić, bo jeżeli widzę jakąś bardzo fajną sytuację, jakieś fajne, ciekawe zachowania, które chciałabym ująć, no to niestety, nim ja pójdę po tą kamerę, włączę, nastawię tutaj tego, no to już dawno tej akcji nie ma i one raczej wtedy już reagują, że podchodzę z kamerą, to już przychodzą i co najwyżej tylko nos <laughs> podstawiają pod obiektyw i tak jakby niczego już ciekawego nie jestem w stanie ująć. Tak samo szczurki, które od razu przybiegają do tej kamery. Tak samo świnki też przerywają swoje jakieś tam inne zajęcia, jak widzą, że się zbliżam do nich z kamerą, także no nie jest to łatwe, żeby tak po prostu sobie nakręcić te fajne, najciekawsze ich zachowania. Niestety nim dojdę, to już przeważnie taka fajna akcja jest przerywana przez nie. Ale najważniejsze, kochajmy wszystkie zwierzęta, niezależnie od gatunku i walczmy z dyskryminacją, zwłaszcza takich gatunków jak szczury. To wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!